Trzynasta kolejka, trzynasta seria spotkań P G N I G Superligi Piłkarek Ręcznych. Gościmy dzisiaj w Lublinie w hali Globus, gdzie M K S podejmować będzie drużynę z Koszalina. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. To ważny mecz dla M K S-u, bo ten zespół nie może już tracić więcej punktów, jeśli chce tu walczyć o Mistrzostwo Polski. Achruk, Więckowska. Achruk, jej pierwsza udana akcja i jest bramka. I jest trafienie ze skrzydła. Pierwsze trafienie Żanety Lipok. No ale w odpowiedzi bardzo szybko odpowiada Katarzyna Portasińska. Widzimy, jak wyżej wychodzi Achruk w obronie. Reichel, Mączka, Mączka, jest trafienie, mamy remis po trzy. Kinga próbowała indywidualnej akcji, Więckowska jeszcze raz potężny rzut. Reichel, złe podanie, kolejna strata. Teraz Achruk, ależ przyspieszenie Kingi Achruk, cóż za akcja. Piekarska tam na kole, spychana, teraz Mączka, trudny rzut, jest trafienie. Zespół lubelski bez swojej drugiej strzelczyni Romany Roszak, która w tym sezonie wystąpiła tylko w ośmiu spotkaniach, a teraz świetne dogranie. Bardzo aktywne są skrzydłowe i Pomińska, i Portasińska. No i proszę, teraz Kubiszowa. Rozkręca się Czeszka, drugie jej trafienie. I teraz szybka akcja. I trafienie po raz drugi trafia Paulina Mas. Tak, Kubiszowa do Zaleśny. Ta znalazła miejsce na skrzydle. Więc można powiedzieć, wszystko to, co najmocniejsze rzuca teraz trener Dropek, aby jeszcze spróbować powiększyć tą przewagę w końcówce pierwszej połowy. Dominika Więckowska. Więckowska. Magda do Dominiki, a teraz trafienie ze skrzydła Julia Pietras. I ponownie cztery bramki przewagi. Jeszcze Urbaniak w końcówce pierwszej połowy. A więc po ciekawej pierwszej połowie, która zanosiła się na jednostronną po tej początku, po słabym początku koszalinianek, ale później drużyna gości podjęła rękawice, zaczęła walczyć. Zrobiło się ciekawie i myślę, że nie trzeba Państwa zachęcać, aby pozostali Państwo z nami na drugą połowę tego spotkania. Achruk miała dużo miejsca tutaj na środku, nie wahała się rzucić. Kubiszowa jeszcze raz do skrzydła i tym razem nie myli się Zaleśny.
Rak. No teraz rzut, ale w środek bramki. Szansa na szybki atak. Doskonałe podanie, ależ przestrzeliła Daria Szynkaruk. Masna. Masna. Dobre dogranie do skrzydła Płomińska. Urbaniak, Mączka. No i dobra akcja Kubiszowa. Jeszcze raz do skrzydła. I tym razem skutecznie Zaleśny. Cinana Achruk, Więckowska. Szynkaruk. Z trudnej pozycji trafia Daria Szynkaruk. Zablokowany ten rzut. Kolejna strata. Achruk. Achruk. Świetne podanie. Szynkaruk. I to już jest po meczu. Pięć bramek przewagi. Już ostatnia akcja tego spotkania. Zobaczmy. Jeszcze Szynkaruk zablokowana. A więc dwadzieścia dziewięć do dwudziestu czterech. Tak jest, a więc bramkarki dzisiaj bohaterkami tego spotkania. Rzeczywiście obie spisywały się e, znakomicie. Dzisiaj to wszystko już. Dziękuję za uwagę. Marcin Muras. Do zobaczenia, do usłyszenia.